Cześć, witam was serdecznie w szóstej części z The
Beast Inside.
Jeśli nie widziałeś pozostałych, koniecznie sprawdź, zostaw coś po sobie, by było mi miło. I nie przedłużając, zaczynamy kolejny odcinek. Siódmy rozdział, wracamy do Adama, zobaczymy, jakie przygody czekają właśnie jego.
What the fuck is going on? Where, where am I? How, all of a sudden? Did, did, did someone knock me out when I was at the ruins? But why would they drag me here? And, and how am I supposed to go home?
Uh-uh. Jaskinia nie wchodzi w grę. Musimy wyruszyć dalszą drogę, ale w tamtą stronę. Wow. Firewatch. No dobra, no to idźmy tam. Hmm, jakiś namiot.
I need to find the way home.
Nawet dwa. Nawet trzy. Ale ten to jest kozak.
There's a map lying there.
Tutaj mamy naszą Hawirę.
According to the map, the house should be nearby. I just have to make it through that cave.
Mhm. I z tego namiotu to wszystko. Tu jest jakaś ścieżka, podążajmy nią w takim razie. A co to? Jakiś most. Wow. Ale po co oni robili go w taki sposób, żeby był podnoszony? Może kiedyś bali się, że ktoś może przekroczyć tą rzekę? Wow. Hej. No ciężko mi kręcić. Takie ruchy okrągłe myszką? Dobrze, podkładkę mam dużą, ale niezbyt to wygodne. Kolejny cel, dostań się do jaskini. Na razie w świecie Adama nie jest aż tak groźnie. Tyle dobrze.
Chyba jeszcze nie miał żadnych jumpscarów. No, nie licząc żonki.
Jesus, are you trying to kill me again? Jesus fucking Christ, they, they're really hanging here. Someone actually did murder these people and leave their bodies. Death to traitors. Some psycho thought these people were traitors, but why? Went on some McCarthyite commie witch hunt. Was that really what it was about? Or maybe, maybe it's some kind of provocation aimed at me.
E, umarli z, z otwartymi oczami. U, creepy.
I'd better hurry. Emma's on her own back there.
No właśnie, no właśnie. Raczej nic nie pomoże, że jest w ciąży, jak ten gościu ma taką psychę. Odnaleźliśmy jaskinię i zapewne znajdziemy coś w tym właśnie miejscu. <laughs> Aby to nie było zbyt przerażające, żeby...
Christ, is this... Oh, fuck, fuck. What was that? What is going...
Są pierwsze oznaki.
They must have, must have poisoned me, but how? Coffee, they must have slipped something into my coffee. Or maybe all those transmitters are some kind of emitters to mess with my mind.
Są pierwsze oznaki tego, że się wkręcił chłop. Będzie miał takie jazdy jak Nikolas. Wow. Nieźle. Zawsze marzyłem, żeby znaleźć się w takim miejscu. Może nie w takich okolicznościach i nie w grze. Tu nie ma nic istotnego. Lecimy przez most, który pewnie w ostatnim momencie zawali się. A właśnie, właśnie, o tym mówię.
Fuck, that was close.
Można było się spodziewać.
Damn, they're good. Gotta give them that. They're trying to, they're trying to break me, but I know their Soviet tricks. I won't let them know I saw them, though. I'll play their game, but on my rules.
Zobaczymy, czym jest to spowodowane, czy czytaniem tego dziennika, czy też rzeczywiście nam dosypał czegoś. No wiedziałem. No wiedziałem. Chciałem to przeskoczyć jakoś, ale się nie udało.
They're trying to intimidate me, and that's the basis of all controls.
Aj.
Suckers, you think you can break me like that? With an animal carcass? With a few dead bodies? Seriously? Who do you think I am?
Ja już widzę, jak tamten gościu wychodzi, odcina linę. I tyle nas było. O. Już widać nasz dom.
Fucking commies, can't hide from them. They'll follow you to the end of the world, but if I tell anyone, they'll think I'm crazy, and that's what commies want. That, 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 that's how they break their enemies, the dirty bastards. They think they can send a fake cop here and I'd fall for that like a rookie? No, ain't gonna be that easy with me.
Hmm. Auto jest przeparkowane. Hmm, potrzebne kluczyki. Fajnie by byłoby się dowiedzieć, co to jest za karteczka.
Honey, what's going on? Why is there a...
Where have you been? Where the hell have you been?
You know, I, I wanted to find that... Why, why are you crying? What's...
Six hours?
What? What?
You were gone for six hours. You went and just vanished.
I didn't vanish. I just tried to remove those damn bugs.
What? What? What bugs? What are you talking about? You left me all alone, and some psycho slashed our tires.
Are you serious?
I called the sheriff, but when we were in front of the house, that guy broke in. Into your office.
What, what do you mean, broke in? Are you kidding me? Fuck! The telegrams. That son of a bitch took the telegrams.
The sheriff noticed the broken window as soon as we went back home and...
Wait, wait a minute. Who gave you the right to let strangers in, to go through my stuff?
He's a sheriff, not a stranger. Besides...
Sheriff my ass. You have no idea how capable the people who want to get me are. They can impersonate anyone. Don't you realize that what I do affects millions of people?
You think I'm stupid? I called for help because someone's stalking us. Besides, the guy couldn't have gone far, and the sheriff is after him. You don't have to act like such a dick. It was me that was in danger. Me, not your nameless millions.
Fuck. What a mess. Hopefully he's left some traces. I better look around. I need to search the office thoroughly.
Hmm.
Maybe the device will find some traces.
Uważaj na jaskółki.
And what's that supposed to mean? I should be able to track him down.
Hmm.
Whatever happens, don't leave the house and don't let anyone in until I come back.
You're leaving me again? Are you crazy? The sheriff is on it. Let it go.
The sheriff doesn't know what he's dealing with. If he really is who he says he is in the first place, he won't help anything.
Don't be paranoid. The police are on our side.
No one's on our side, Emma. No one.
No point hanging around here. Gotta get him before he's off the radar.
Wydaje się, jakby ona nie rozumiała za bardzo, w jakiej sytuacji się znajdujemy.
Those messages are crucial and he knows them very well. Maybe I'll find another signal outside.
Sześć godzin?
I just hope I don't lose the trail.
Sześć godzin cię nie było!
I can't see anything
Hours?
with my naked eye, but maybe the localizer will help. The sheriff probably went for the bridge.
Gdzie to zbite okno? Tutaj.
That's where I should start looking.
Jest pierwszy trop. Może ten most się nie zawali.
At least I know which way he went. The sheriff must be nearby. I'll check the area around the bridge. I think I'm on the right track.
Tam. Hmm. Chyba tutaj byliśmy.
The signal is stronger. I'm getting close.
W jakimś momencie gry. A, dobra.
He went up and cut the rope. Maybe I can find a side passage.
Na szczęście mamy kilof. Dobrze, lokalizator mówi nam, że musimy podążać tędy.
David, Emma, me, and my parents, and the movers. Who else knows our location? Someone from the office. Did, did Emma blurt it out to some friends? I don't think so. And I was cautious. I didn't leave any trail. Fuck, why can't I crack it?
No jest, kolejny trop. Kurde. Golden Hour. Oby mrok nas nie spotkał w najbliższym czasie. Przynajmniej nie w życiu Adama, bo Nikolas, jak wiadomo, noc to jego pora.
God damn it, it's an electric fence. I need to find a way to switch electric fence. What is it doing here?
Dobra, podążamy w takim razie za tym.
Where could these wires lead?
Są dwa kable. Najpierw zobaczymy, co z tym jest nie tak. Potem z kolei pójdziemy za drugim.
One down, but there's more.
No proszę. A. Dobra. Znowu złowieszcza muzyka.
Second one done. I think there's just one left.
A, jest jeszcze jeden kabel.
That was the last one. Hmm. I won't be electrocuted now. First, I need to cut off power.
No i udało nam się przejść dalej. Znacznie bardziej emocjonujące są historie jednak Nikolasa niż Adama. No ale właśnie z tej strony rozgrywka zaczyna się nieco powoli. U Nikolasa nieco szybciej. I być może u Nikolasa szybciej się skończy <laughs> też. Hmm, byliśmy tutaj wcześniej.
Ale tego domku nie pamiętam.
He was in this building, but the door's locked now. I'll follow him some more.
Może lokalizator nam powie nieco więcej. Z tego co widzę, mamy się udać tam na górę.
The signal is coming from the tower.
Niewątpliwie będzie to dobry punkt obserwacyjny. Kolejne. Ale tutaj już chyba nie ma podsłuchów. Ani zdjęć.
Damn, I'm not really scared of heights, but I better be careful.
Uwaga na głowę! No nie, no znowu te anomalie.
I was right. He's not here. I should look around. It looks like he was hiding something in here.
Taki szeryf. No właśnie. Mogliśmy zapytać, czy nie był łysy.
This must be the key to the house. Let's see what he's hiding there.
Dobra. Lecimy zobaczyć, co znajdziemy w tym domku. Dobrze byłoby odzyskać te depesze, żeby nasza cała praca nie poszła na marne, bo męczyłem się z tą zagadką. Naprawdę. To nie tutaj. Dobra. Mamy. Mamy to.
I must find out how to open that goddamn basement. Okay, so I'll storm in and give the guy hell until he tells me everything. I just hope his English is better than my Russian.
Huh. Oh! Motherfuckers, they know everything about us. Everything. Fuck, they've been watching our every move. Even here, where we were supposed to be off their radar.
Całe centrum dowodzenia. Ha.
That's probably the basement door. But where can I get the password? The door is locked. Enter the password.
B cztery i C jeden. To łatwe hasło, tylko trzeba by było dowiedzieć się, ile A i ile D. No mamy w zasadzie szesnaście pomyłek, ale możemy popełniać ten błąd w nieskończoność. Też nie. K, N, F, U.
Finally. Now I can go in the basement and deal with that fucker.
Tak się łamie hasło. Znaliśmy dwie, dwie liczby, że to było B cztery i C jeden, dlatego potrzebowaliśmy tylko zgadnąć dwie. Z nich możliwości było jedynie szesnaście. Dlatego no, myślę, że szybciej w ten sposób niż w inny. No chyba, że tutaj jest coś. Nie. Cała trójka. Ajajaj.
Lost. I wouldn't be so sure. Did he mention the copies? Should have thought about that before. He already knows more than we wanted him to. The handler is concerned. We've got a serious conversation ahead of us.
Who's behind all this? Since when have they been doing it? If they had me exposed, why didn't they steal the telegrams before? I better check what this lever is for.
Może znajdziemy jeszcze coś w tych pokojach.
What is that son of a bitch up to?
O, i chyba tutaj była wskazówka.
A book on encrypting. Someone has marked certain pages.
Chyba nam się już nie przyda.
Maybe I should check what this button does.
Najprawdopodobniej też ujawniało jakieś niewidoczne rzeczy. Mhm. Śmiesznie. Zobaczmy, co jest w tej piwnicy. Tutaj już chyba nic.
So much blood. What's happened here? Slaughtered. Like an animal. Fuck me, I don't get it. Who could have done this? And why?
Chyba to jest szeryf. Widocznie rzeczywiście był szeryfem. A może nie? Nie no, ma odznakę, to jest szeryf.
Luckily, he didn't destroy them. I finally made it to the mine.
Kolejna karteczka z pamiętnika.
Something followed me.
A to już koniec szóstej części z The Beast Inside. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i chcesz być na bieżąco, zostaw coś po sobie, będzie mi bardzo miło. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, nara.